Dzień dobry.
Dzień dobry. Witam, Wydział Ruchu Drogowego z Słupska, z tej strony Sierżant Pieprzyca.
Dobra.
Zrobimy sobie kontrolę drogową. Czy jakiś dokument z numerem PESEL pan przy sobie posiada?
Jasne.
To będzie można naszykować. Mhm, dziękuję bardzo.
Ściągnąć kask?
Nie, nie, nie trzeba, na spokojnie.
Okej.
Pan Mateusz, tak?
Tak.
Daleko pan się wybrał w podróż?
Nie, tak sobie wjeżdżę. Jeszcze nowym kierowcą jestem, tak można jeszcze powiedzieć, to sobie tak jeżdżę jeszcze.
Wrocław. A nie padało tam u pana? Bo to niedawno był taki dosyć solidny deszcz.
No trochę padało, ale nie aż tak mocno, żeby nie wyjeżdżać.
To kiedy pan zdał uprawnienia w zeszłym roku?
W zeszłym roku, w sierpniu.
Mhm. I coś się udało jeszcze w